Cześć, witam Cię serdecznie, z tej strony Marta, a to mój pierwszy filmik na tym kanale. Bardzo się cieszę, troszeczkę się stresuję, ale mam nadzieję, że zostaniesz ze mną tutaj na dłużej. E, dzisiaj chciałabym Ci pokazać wpis, a raczej rozkładówkę w moim bullet journal na miesiąc wrzesień. Ale zanim do niej przejdę, jeszcze pokażę Ci jeden kalendarz, a raczej planer, z którego korzystam w firmie, gdzie zamieszczam takie ważne informacje, które nie mogę Ci tutaj niestety pokazać. Jest to planer marki Mambi, Me and My Favorite Things i te planery i notesy tej marki znajdziecie w Craftvenie w moim sklepie. Na ten moment planery są wszystkie wykupione, ale na pewno pojawią się przed dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Jeżeli będziesz chciał, pokażę Ci go bliżej, napisz mi to w komentarzu, a nagram filmik ze środka, z wnętrza tego planeru, to oczywiście w tych miejscach, gdzie jeszcze nie jest zapisany. Jednakże myślę, że to jest odpowiedni czas, żeby przejść do Bujo Journala, bo Bujo będzie tutaj głównie gościem na tym kanale. W tym roku, do końca tego roku będę korzystać z tego notesu. Jest to notes Pani swojego czasu. Ten notes jest nieco większy niż notesy typowe do Bujo Journalu, z którymi już współpracowałam wcześniej. Na ten moment bardzo mi się podoba ta wielkość. Zobaczymy, jak to będzie sprawowało mi się w ciągu roku, w dalszej części. Notes posiada taką świetną gumkę, dzięki której tutaj nam się wszystko trzyma w kupie. Oprócz tego jest mała gumeczka na ulubiony długopis, cienkopis, czy to brush pen, czymkolwiek piszecie. E, posiada takie trzy wstążeczki, które nam rozdzielają e, strony. I co? Jest cudowny, przepiękny i bardzo mi się podoba. A natomiast głównym jego plusem są kartki. Kartki, papier, który jest w środku, jest niesamowity, jest gruby, markery moje, którymi się posługuję, nie przebijają na drugą stronę, co jest ogromnym dla mnie plusem. To co, jesteście gotowi, żeby zobaczyć środek e, mojego bujo? Już Wam pokazuję. Zobaczcie rozkładówkę na wrzesień.
No to zaczynamy. Tak wygląda mój rzut z biurka. I zaraz się przekonacie, że mój bujo na wrzesień wcale nie jest taki typowy, bo nie jest to jesienny wpis, a zupełnie inny. Zaraz Wam pokażę. Jednak zanim do tego przejdziemy, chciałam Wam pokazać, jak ten notes, notes pani swojego czasu wygląda. Tutaj mamy w środku taką okładkę, jest miejsce na napisanie nazwiska, imienia właściciela. Tutaj mamy spis treści, a tu już mamy puste strony, które ja sobie uzupełniłam jako takie główne elementy w moim bujo, czyli cele, Newsletter, YouTube, tu będę zapisywać wszystkie notatki, moje pomysły, Facebook i Instagram. Tu również miejsce na pomysły i ważne rzeczy. Warsztaty, czyli to, co chcę robić jeszcze do końca roku. Produkty, zloty. Tu <laughs> pojawi się lista rzeczy, które muszę zabrać ze sobą na każdy ze zlotów. Motywacyjne strony i social media, czyli tutaj takie ogólne informacje, które muszę pamiętać i zrobić. W tym miejscu będzie pierwsza, pierwszy wpis wrześniowy. Teraz na chwilę odłożę bujo, zaraz zobaczycie dlaczego. Postanowiłam, że w pierwszą stronę wykonam używając markerów Copic, a żeby to zrobić, nie mogłabym po prostu pokolorować w notesie kartek, gdyż kartki przebiłyby nam na drugą stronę i by nie wyglądało to estetycznie. Dlatego wzięłam sobie blok papieru takiego do kolorowania markerami Copic i wcześniej przygotowałam sobie małą taką grafikę, a raczej rysunek. Sama go wykonałam, sama go narysowałam ołówkiem i teraz za pomocą cienkopisu typu MICRON, to jest numer zero zero pięć, czyli taki bardzo cieniutki, odrysowuję każdy element. Gumkuję ołówek, tak żeby nie było po nim śladu i sięgam po moje markery. Jak widzicie, oprócz Copików używam tutaj markerów Spectrum Noir. Te markery możecie kupić w Craftvenie, ale wszystko Wam podlinkuję poniżej pod filmem. Zaczęłam kolorować tutaj od, zielon-, od zielonego, czyli pokolorowałam palmy. Nie wiem, czy się domyślacie, co przedstawia ten rysunek, <laughs> ale jest to moja wizja Chorwacji, czyli jakieś tam zabytki, jakieś budynki wmieszane w tło palm. I tutaj poniżej to będzie morze, które zaraz też pokoloruję odpowiednim kolorem markera. Kamieniczki postanowiłam zrobić szare, żeby nie było za dużo kolorów. Mają takie żółto-brązowe dachy. Morze jest takie jasno-zielonkawe, a niebo oczywiście niebieskie. Tak na szybko to pokolorowałam. Znaczy się trwało to oczywiście trochę dłużej, ale wy to, <laughs> wy to widzicie w przyspieszonym tempie, żebym Was tutaj nie zanudziła. Wycinam sobie ten obrazek, jeszcze tam dokolorowałam okienka. I tak, słuchajcie, wygląda pokolorowany obrazek przeze mnie. E, możecie go tutaj sobie zobaczyć z bliska. I zaraz sobie go umieszczę w moim bujo.
Tutaj zdejmuję ten klips, żeby mi nie przeszkadzał. I za pomocą taśmy dwustronnej, myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie na przyklejenie papieru do papieru, bo klej zostawiłby nam tutaj jakieś brzydkie plamy, mógłby nam zmoknąć papier, mógłby taki, takiego marszczenia dostać, dlatego tutaj mamy taśmę dwustronną, której nie oszczędziłam. Odrywam wierzchnią warstwę taśmy i zaraz przykleję. Oczywiście nie przyklejam tego na środku, ale kto by się tym przejmował. Kolejnym pomysłem było jeszcze na ozdobienie dodatkowo delikatnie tej strony, chociaż delikatnie mm, miało być, ale nie wyszło. Zaraz to zobaczycie. Pierw, najpierw, stwier- najpierw stwierdziłam, że obrysuję sobie to kółko. A, jeszcze dorysowałam sobie, słuchajcie, falę i napisałam napis Chorwacja, a na środku będzie napis wrzesień, ale to za chwilę zobaczycie. Tutaj naokoło dodałam właśnie czerwony, czarnego, czarnego takiego, czarnej linii po prostu obrysowałam to kółko, żeby było bardziej takie widoczne. I zaczęłam rysować chmurki, słuchajcie. Były, były cztery, jak teraz to <laughs> dobrze widzę i wyglądało to świetnie, ale za chwilę pojawiła się ich cała masa i wcale aż tak w pewnym momencie stwierdziłam, że może nie jest za fajnie, dlatego dorysowałam ich do pełnej strony i jest naprawdę sporo i chmurek, i falek. Może zapytacie mnie, dlaczego wybrałam temat przewodni mojego bujo we wrześniu Chorwację. To trochę nietypowe, ale no mam plan za kilka dni dosłownie wyjechać na tą Chorwację. Nie wiem, czy to się uda, bo zamknęli nam granicę z Węgrami. Zobaczymy, co dalej z tego wyniknie. Także z moich wakacyjnych planów może być nic praktycznie, ale chociaż będę miała klimat wakacyjny, klimat Chorwacji w bujo na cały <laughs> miesiąc będzie mi towarzyszył, także nie będzie aż tak źle. Mam nadzieję, że się nie zapłaczę z tego powodu, że te wakacje mi po prostu w tym roku nie wyszły. I, przy... I tutaj mam już pierwsze moje strony właśnie w tym wrześniowym wpisie. Wszędzie będą nam towarzyszyły właśnie elementy takie malutkie, ozdobne dudle. Są palmy, jest jakaś kamieniczka. Co tam będą jeszcze? Parasolki? O, malutkie parasolki. Wiecie, to są takie proste rysunki, proste, a efektowne, fajnie wygląda to. A przede wszystkim ja bardzo, dlaczego to robię, bo częściej zaglądam do takiego notesu, na tego kalendarza, bo jest on przyjemny dla mojego oka, a przez to częściej realizuję te cele, które sobie wyznaczyłam, czy zadania, które mam do zrobienia każdego dnia, bo po prostu bujo jest zawsze ze mną i nie mogę się od niego odkleić. E, jako że wspomniałam was, Wam o tym w wakacjach w Chorwacji, to pierwsza strona we wrześniu to właśnie wpis związany z wakacjami. Czyli znalazło się tu miejsce na, na pakowanie, czyli chcę tu wypisać listę wszystkich rzeczy, które muszę wziąć.
Oraz e, miejsca, które, gdzie można zjeść, co, gdzie możemy pojechać, gdzie możemy spać, bo na razie zaklepanych noclegów nie mamy. Z racji właśnie koronawirusa jedziemy jak jedziemy po prostu i zobaczymy, gdzie nas poniesie. Może to będzie jedno miejsce, może dwa. Mam nadzieję przynajmniej, że to się nam jeszcze uda w tym roku zrealizować ten cel. Także to jest ta strona, wygumkowuję całość, cały, cały ołówek. I tutaj dalej kontynuuję ten wzór na dole, są palemki. Słuchajcie, bardzo prosto się rysowało te palmy. Jak widzicie, są takie, jest tylko pień, kilka listków i gotowe. A obawiałam się, że nie dam rady tego narysować, a jednak są parasole, są chmurki z pierwszej strony i tutaj dalej palemka i będzie jeszcze jeden budyneczek, który mi nie wyszedł, bo miał od... Nie, nie, tu budynek, przepraszam, o, budynku nie ma, zapomniałam, że go nie ma. Tutaj umieszczam taki mini kalendarz, który tak zwany, będzie moim tak zwanym mood trackerem. Co to takiego? Mood tracker to, to taka tabelka, w której umieszcza się swój nastrój, można sobie to kontrolować w jakiś sposób. I ja sobie tu podzielę to na nastrój super, ok, czyli taki przeciętny oraz na taki zły. I będę zakolorować poszczególne okienka tym kolorem. Zobaczę, jak cały miesiąc wyglądał. E, właśnie tu wpisuję jeszcze numery dni tygodnia. A tutaj po lewej stronie pojawi się tak zwany habit tracker, czyli, e, czyli miejsce, gdzie można sobie kontrolować nawyki, z kolei nawyki. I ja tutaj też mam wypisane wszystkie dni, wypisuję właśnie wszystkie dni miesiąca z góry do dołu, żeby mieć jak najwięcej miejsca, a u góry małymi rysuneczkami napiszę sobie te, te nawyki, które chciałabym kontrolować, czyli tutaj akurat u mnie to jest picie wody, zdrowe odżywianie się, czas dla mnie, jakiś relaks, praca i, i tak dalej. To takie moje podstawowe, nie ma tego za dużo, bo gdyby było za dużo, to myślę, żebym tego nie kontrolowała i nie uzupełniałabym takiego trackera, a dzięki temu mogę pracować nad sobą. Tak, myślę, że to jest fajny sposób na pracę nad sobą i potem fajny pomysł na wracanie do tego po jakimś czasie, co tam było, co się wydarzyło, co działo się właśnie tego miesiąca. Dobra, gumka zmazana, czas wziąć się na kolejne strony. I tutaj dalej kontynuuję na dole ten wzór, bo mi się bardzo spodobał. Jak za chwilkę jednak zobaczycie, troszeczkę dodałam innych elementów, bo oprócz palm i parasoli znalazło się też kółko. Kółko do pływania, którego jeszcze nie mam, i lody. Lody, ja nie przepadam za lodami, ale w Chorwacji smakują one zupełnie inaczej. A kółko do pływania muszę sobie jeszcze zamówić z internetu, żeby zdążyło przejść przed naszym wyjazdem. I tutaj zrobiłam jeszcze Wam taki podgląd z boku, jak sobie piszę u góry stronę. Zasłaniam Wam to ręką. O.
I teraz odsłoniłam i tak właśnie sobie rozpoczęłam wpisy na tej stronie. Tutaj jest miejsce na social media, czyli newsletter oraz YouTube. W tym miejscu będę pisać, w jakie dni muszę wysłać newsletter, w jakie dni muszę go przygotować. I tak samo to dotyczy YouTube'a. I na pewno pojawią się też tutaj tematy, które chcę podjąć na obu, obu tych kanałach. Tu przez chwilkę widzieliście moją głowę. Musiałam tutaj widocznie coś... Aha, bo rysowałam jeszcze u góry, słuchajcie, te kółka. Tak, są kółka do pływania jeszcze u góry. I takie linie dorysowałam, żeby to było takie bardziej, e, nie wiem, spójne. Tak myślę, że to nazwę. I w sumie we wrześniu robię, za chwilę zrobię praktycznie ostatnią stronę, bo mm, przez ten nasz wyjazd troszeczkę wrzesień będzie u mnie luźniejszy, tak myślę. E, I tutaj mamy już rzut całego tygodnia, pierwszego tygodnia września. E, zrobiłam taką tabelkę z palmą, gdzie będę, e, umieszczę ważne, czyli najważniejsze wydarzenia na ten tydzień, to co muszę zrobić, albo jakąś ważne datę tam umieszczę. E, I co? I oprócz tego tutaj rozrysowuję dni tygodnia. Oczywiście poniedziałku nie zaznaczam poniedziałek. Mamy jeszcze w sierpniu, do tego zaczyna się to od wtorku. I połączyłam sobie, słuchajcie, sobotę i niedzielę na jeden dzień. Narysowałam te parasolki i na parasolkach umieściłam e, cyferki z e, danym dniem w tygodniu. Tutaj, o, zrobiłam błąd. To powinien być czwartek, a napisałam środa, piątek, także już pierwszy błąd. I zobaczcie, co robię. Wycinam sobie z podobnej kartki, z tego notesu, taki mały urywek i przeklejam za pomocą dwustronnej taśmy klejącej. Próbuję spasować idealnie kropeczki, żeby nie było widać, i przykleiłam i jeszcze raz poprawiam napis ten, na ten, który powinien się na nim znaleźć. Słuchajcie, to jest bardzo prosta, prosty sposób. Nie używam tutaj korektora, bo korektor jest biały, a te kartki są delikatnie kremowe, także byłoby to bardzo, bardzo widać. Po raz kolejny gumka idzie w ruch i praktycznie mam wrzesień gotowy. Ale, ale bym Wam zapomniała pokazać pierwszą stronę tytułową, bo w planerze Pani swojego czasu miesiące już są rozpisane, tylko dodajemy swoje dni. Swoim pismem dodajemy, piszemy dni w danym miesiącu i tutaj dorysowałam też palmę, żeby całość ze sobą jakoś współgrała.
U góry pojawił się nazwa miesiąca. Tam już troszeczkę mam elementów zapisanych, ale to ołówkiem, żebyście nie widzieli dokładnie, co tam się znajduje. I teraz po kolei jeszcze pokażę Wam rozkładówki wszystkie, czyli tutaj mamy główny miesiąc, tutaj mamy stronę tytułową, miejsce na nasze wakacje, Habit Tracker i Mood Tracker, social media i pierwszy tydzień. I to by było na tyle, słuchajcie. Raz, dwa, szybko i pierwszy wpis mamy za sobą. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to proszę o subskrypcję, komentarze, lajki. Będę bardzo wdzięczna. Na pewno pojawi się za miesiąc z październikowym wpisem, a w międzyczasie pojawią się też kolejne filmy, niekoniecznie związane te z bujo. Jeżeli chcecie się czegoś o mnie dowiedzieć, piszcie. Czekam na kontakt od Was. Do usłyszenia. Pa!